Towarzystwie Miłośników Jarosławia wielokrotnie, ale przed laty, 20, nawet więcej, miałem tutaj odczyty o jazdach po Europie. Wtedy stało się dwie noce po paszport i można go było dostać albo nie dostać. Ja w ogóle się nawet dziwiłem, że ja ten paszport dostawałem, bo byłem zawsze podpadnięty politycznie za czasów komunistycznych i jeszcze inne, i za grosze jeździło się po Europie i potem ja przywoziłem tutaj zdjęcia, slajdów faktycznie analogowe, takie szybkie, kolorowe, których być może już nie znacie, i robiłem zawsze odczyty ze świata. A teraz już tego nie robię. I to jest dowodem, że Polska jest normalnym krajem, że wszyscy jeździmy, że wszyscy jeździmy, że Europa nie ma granic. I to jest coś fantastycznego. Więc ta moja nieobecność tutaj to właśnie wynika z tego, że Polska jest takim krajem jak innym, że można wsiąść na autostradę już teraz w Warszawie albo w Krakowie, pojechać na koniec Europy.
Właśnie zasadami walki.
Bez granic zupełnie. I wy jesteście wszyscy niezmiernie szczęśliwym pokoleniem. Niezmiernie szczęśliwym pokoleniem. Ja się urodziłem w czasie wojny. Inne pokolenia jeszcze wcześniej czekały na to wszystko. Mimo że ta inna Polska trafiła się być może troszeczkę późno, ale staram się jeszcze zdyskontować. Mam 68 lat w tej chwili i jeszcze się potrafię tym wszystkim cieszyć.
I zna się pan profesor na GPS-ie, to jest akurat niezwykłe.
<laughs>